Cześć! W tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób za pomocą narzędzia Power Query pobrać z określonej lokalizacji wszystkie pliki Excela, przetworzyć je, połączyć, a następnie oddać na arkusz w formie tabelarycznej. Czasy, kiedy trzeba było być programistą, aby stworzyć jakiekolwiek automatyzację na arkuszu, już dawno minęły. Moje rozwiązanie tylko czeka, aż wrzucimy nowe pliki do tej określonej lokalizacji albo zmienimy coś w tych już istniejących, aby wziąć to wszystko pod uwagę po kliknięciu na przycisk Odśwież. Zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału, a także kliknięcia na dzwonek. Dowiesz się o każdym nowym filmie, jaki dla Ciebie nagram. Zapraszam do oglądania. Na początek ustalmy plan gry i efekt końcowy naszego działania. Mamy do czynienia z katalogiem sprzedaż, gdzie mieszczą się cztery lokalizacje: Bydgoszcz, Kraków, Poznań i Wrocław. Te pliki posiadają zestawienia sprzedaży, w których szczególną uwagę zwrócimy na nazwy kategorii, a także ceny jednostkowe. W efekcie końcowym będziemy posiadać zestawienie, w którym zbierzemy sobie wszystkie unikatowe nazwy kategorii ze wszystkich czterech lokalizacji, zbudujemy dla nich kolumnę, natomiast w kolumnie obok o nazwie suma podsumujemy wszystkie ceny jednostkowe dla tych kategorii ze wszystkich czterech lokalizacji. Lokalizacje posłużą nam także do zbudowania czterech kolumn, w których to podsumujemy dla każdej z nich ceny jednostkowe dla poszczególnych nazw kategorii. Bardzo ważne jest to, że niektóre z tych lokalizacji posiadają więcej niż jeden arkusz. Na przykład Wrocław, Kraków posiadają po dwa takie arkusze. W porządku. Zatem do dzieła. Zamykam wszystkie cztery pliki. W nowym pliku skorzystam z Power Query, czyli w karcie dane, w pobierz dane, pobiorę dane z folderu. Wskazuję na katalog sprzedaż. Zobaczę, jaka jest zawartość tego katalogu. Będę chciał przekształcić te dane. Otwiera się edytor Power Query i tutaj podejmiemy decyzję, z których kolumn będziemy chcieli skorzystać. Otóż najważniejsze dla nas kolumny to kolumna Content oraz kolumna Name. Pozostałe informacje o naszych plikach nie są nam potrzebne, dlatego zaznaczam z kontrolem kolumnę Content oraz Name, a następnie klikam prawym przyciskiem myszy Usuń inne kolumny. Dlaczego zostawiłem kolumnę Content? To jest szczególna kolumna ze względu na to, że ona właśnie posiada zawartość naszych zestawień. W jednym z wierszy obok napisu binary, jeśli kliknę lewym przyciskiem myszy, zobaczysz tutaj poniżej, że mamy do czynienia z plikiem o nazwie Bydgoszcz. Kolejne wiersze podczas klikania przy binary jest Kraków, Poznań, a także Wrocław.
Należałoby rozpakować kolumnę content tak, żebyśmy mogli dostać się do naszych plików. Do tego celu użyjemy funkcji uzyskania dostępu do danych. Dodamy dodatkową kolumnę niestandardową. Podczas budowania takiej kolumny niestandardowej użyjemy takiej funkcji jak Excel Workbook. Spójrz, podpowiada nam tutaj funkcję. Otwieramy nawias i z dostępnych po prawej stronie kolumn wskazujemy na kolumnę Content. Zamykam nawias, a następnie OK. Kolumna Content została rozpakowana, mogę jej już się pozbyć. Klikam więc prawym przyciskiem myszy na Content, usuń. Zostaję z kolumną Name, a także z kolumną niestandardową. Tutaj mam do czynienia z obiektami Table. Obok tych obiektów, klikając lewym przyciskiem myszy, będę mógł w dolnej części zobaczyć, co zawierają te obiekty. Zawierają konkretne arkusze, na przykład w Bydgoszczy jest to jeden arkusz. Jeśli kliknę w Krakowie, już mam do czynienia z dwoma arkuszami, czyli przy każdym pliku widzę, ile on posiada arkuszy. Będę musiał te dane rozwinąć. Obok w kolumnie niestandardowej po prawej stronie nazwy jest przycisk służący do rozwijania danych. Klikam więc, a następnie OK, rozwinąłem wszystkie dane. No i teraz z tych danych będą mi potrzebne wartości znowu kolumny name, zostawiamy ją tak jak było to poprzednio, a także kolumnę niestandardową data, która posiada już moje zestawienia, czyli kolejne obiekty table. Pozostałe kolumny nie są mi potrzebne, zaznaczam więc tylko te dwie, które chcę zostawić. Klikam prawym przyciskiem myszy, usuń inne kolumny. Spojrzę, co jest w kolumnie data obok obiektów table, klikając lewym przyciskiem myszy, zobaczę już konkretne dane tutaj poniżej dotyczące konkretnych lokalizacji. Niektóre z nich są tutaj po dwa razy, ponieważ w Krakowie i we Wrocławiu występują po dwa arkusze. Ponownie rozwijam wszystkie te obiekty table, klikając na przycisk rozwinięcia przy kolumnie niestandardowej. OK. Teraz już widzę konkretne dane. Bardzo ważne jest to, że będę chciał, aby nagłówki kolumn z mojego zestawienia były nagłówkami kolumn mojego zestawienia w Power Query. Dlatego skorzystam z polecenia w karcie przekształć, użyj pierwszego wiersza jako nagłówków. Tutaj nagłówek dotyczący miast będę musiał zmienić, ponieważ jedna z lokalizacji jest teraz nagłówkiem mojej kolumny. Kliknę tutaj dwukrotnie lewym przyciskiem myszy.
miasto. Na przykład zmieniam nazwę tej kolumny. To nie wystarczy, ponieważ każdy z plików i każdy z arkuszy pozostawił taki nagłówek w postaci numer produktu czy nazwa kategorii. Spójrz, jeżeli zjadę tutaj poniżej, zobaczysz, że one się tutaj powtarzają za każdym razem, jak zmienia się zestawienie. Muszę się ich pozbyć, pozbędę się ich zwykłym filtrowaniem, czyli w numerze produktu, na przykład w numerze produktu wybiorę, że chciałbym odfiltrować taką nazwę. OK. Dzięki temu pozbyłem się wszystkich niepotrzebnych nagłówków w zestawieniu. Tak to będzie wyglądało. No i teraz zostawiam ponownie kolumny, które będą dla mnie przydatne, czyli na pewno będzie to miasto, na pewno będą to nazwy kategorii, a także ceny jednostkowe. Pozostałe kolumny są niepotrzebne, czyli ponownie skorzystam z polecenia usuń inne kolumny. Zostaję przy tego typu ustaleniu. Teraz chciałbym zgrupować nazwy kategorii, czyli klikam na kolumnie nazwa kategorii prawym przyciskiem myszy, grupuj według. Będę chciał zgrupować według nazwy kategorii, ale będę chciał zgrupować ceny jednostkowe. Napiszę więc, że chcę, aby moja nowa kolumna nazywała się suma i aby operacja w tej kolumnie, która będzie przeprowadzona, będzie to sumowanie wartości, cen jednostkowych. Ale uwaga, jeżeli tak zrobię, pozostanę tylko przy zgrupowanych nazwach kategorii i podsumowanych cenach jednostkowych, a przecież oprócz sumy całkowitej dla wszystkich czterech lokalizacji chciałem jeszcze sumować dane dla poszczególnych miast, dlatego będę musiał oprócz zgrupowania danych pozostawić jeszcze dane do tego, abym mógł je dalej wykorzystać. Więc wybieram grupowanie w sposób zaawansowany i dodaję dodatkową agregację, w której powiem, że operacją będą to wszystkie wiersze. Wszystkie wiersze, czyli oprócz sumowania całkowitego będę chciał jeszcze mieć dostęp do wszystkich wierszy, aby przeprowadzać dalsze operacje. Nazwa kolumny? Na przykład wszystkie wiersze. OK. Spójrz, tak się stało. Mamy zgrupowane nazwy kategorii, już podsumowane ceny jednostkowe, ale zostawiliśmy sobie dane do dalszego przetwarzania. Będę mógł te dane oczywiście rozwinąć. OK. O. Zostawiam te kolumny, które są mi potrzebne. Ponownie będzie to nazwa kategorii, będzie to ogólne podsumowanie, nasze zgrupowane podsumowanie, następnie wszystkie nazwy miast, no i niepotrzebna kolumna jedyna to dodatkowe nazwy kategorii. Klikam więc na niej usuń, zostawiam tylko tego typu możliwości.
Oprócz tego będę chciał teraz stworzyć układ krzyżowy, czyli pivotować kolumnę, dlatego na moich miejscowościach klikam, zaznaczając tą kolumnę i w karcie przekształć wybieram kolumnę przestawną, tak żeby za moment te moje lokalizacje stały się nazwami kolumn. Kolumna przestawna, wybieram, że kolumna przestawna to nazwa kategorii, ale będę chciał tutaj wybrać, że będą to wszystkie ceny jednostkowe. Dlaczego? Ponieważ tak nazywa się moja kolumna, która będzie kolumną wartości za moment i klikam na OK i już mam efekt końcowy, który chciałem uzyskać. Wszystkie nazwy kategorii, które posiadają podsumowane wartości ze wszystkich czterech plików, a później cztery kolumny, które symbolizują poszczególne lokalizacje i dla nich również podsumowane wartości cen jednostkowych w wybranych kategoriach. To już jest nasz efekt końcowy. Będziemy mogli go teraz wyrzucić do Excela w taki sposób, aby można było z niego skorzystać, więc w narzędziach głównych wybieram zamknij, załaduj, zamknij i załaduj do i wskazuję, gdzie takie zestawienie ma się pojawić. Ma być w formie tabeli w nowym arkuszu. OK. Wszystko w porządku. Taka automatyzacja wygeneruje nam również nowe możliwości, jeśli dodamy jakikolwiek plik do naszego katalogu sprzedaż, albo jeśli coś zmienimy w naszych plikach, które już tam istnieją. W takim razie nasze zestawienie weźmie to pod uwagę, oczywiście po odświeżeniu danych. Sprawdźmy to, czyli teraz przejdę do mojego katalogu i na przykład wygeneruję tutaj dodatkowy plik, tworząc kopię jednego z nich, na przykład tworząc kopię miasta Wrocław. Tutaj zmienię jego nazwę, na przykład Warszawa, ciach, jest w porządku. Zobaczmy, czy moje zestawienie weźmie to pod uwagę. Klikam więc na moim zestawieniu prawym przyciskiem myszy, odśwież i już dodatkowo lokalizacja Warszawa została tutaj dodana, czyli moja automatyzacja działa w sposób właściwy.
Pokazałem Ci szeroki wachlarz możliwości tego narzędzia, ale oczywiście to nie wszystko, więc koniecznie oglądaj inne filmy o tej samej tematyce i subskrybuj mój kanał, aby dowiedzieć się o wszystkich nowych filmach, które dla Ciebie nagram. Do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!